Prawdziwa mroczna historia filmu Potwory i spółka. W latach czterdziestych ubiegłego wieku w U S A otwarto gigantyczną elektrownię. Niewiele było o niej wiadomo, ponieważ była ściśle tajna. Przez ponad dziesięć lat elektrownia działała, dopóki pewien pracownik Billy Diamond nie ujawnił ich mrocznej tajemnicy. Przez lata potajemnie robił zdjęcia wewnątrz budynku, pokazując, że stworzyli drzwi, które pozwalały uzyskać dostęp do domów ludzi z całego świata. Elektrownia, wykorzystując te drzwi, kradła energię elektryczną mieszkańców, a następnie ją odsprzedawała. Billy powiedział, że pracownicy, którzy zostali zwolnieni, byli wyrzucani przez te drzwi i już nigdy więcej ich nie widziano. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku elektrownia została przeszukana przez służby i okazało się, że Billy mówił prawdę. Elektrownia została zburzona, a właściciel firmy został skazany na dożywocie. Niestety dwa lata później Billy tajemniczo zaginął, a większość informacji na ten temat została zatuszowana.